Takach. Już w maszynie. Wszystkie konie są już w maszynie startowej, za chwilę start. I ruszyły. Dobrze przyjął start Impact. Tuż koło niego galopuje Tercjasz. Ale tam kilka koni jeszcze próbuje dołączyć do czołówki. Tam blisko jest Temmus na trzecim miejscu, czwarty Belos. Pozostałe konie już mocno rozciągnięte. Daleko została Cobra, tuż przed nią galopuje Bint Takach. Teraz na czele Tercjasz przed Impactem. Dalej Belos, który galopuje w parze z Temmuzem. Dalej pozostałe konie. Na piątym miejscu jest Nafis Al-Khalediyah. Tuż koło niej galopuje Czar-Hun. A na ostatnim miejscu w tej chwili Bint Takach. Tuż przed nią galopuje Eteryka i poprawiająca Cobra. Daleko także Esper. I teraz na czele znów zmiana, teraz Impact przed Tercjarzem. Dalej już stawka mocno zgrupowana, mocno także poprawia w tej chwili Cobra, która doszła do czołówki. Tam w tej czołówce jest także Belos. A na końcu cały czas Bint Takach, mocno już posyłana. Konie w zakręcie, cały czas para Tercjasz i Impact. Zmieniają się na prowadzeniu, teraz na czele Impact, Tercjasz poprawia polem. Tutaj do walki o czołowe lokaty włącza się także Cobra i przede wszystkim Belos. Na prostą wyprowadza Belos. Ściga go Temmus. Belos, Temmus, polem Cobra. Belos jeszcze na prowadzeniu, troszkę poprawił. Temmus i Cobra go ścigają przy kanacie. Wciąż jeszcze Impact. I Impact cały czas poprawia. W tej chwili Impact i, i Belos. Impact, Belos. Impact znów finiszuje. Impact jest pierwszy. Za chwilę celownik. Impact, Belos. Trzecia będzie Cobra. Czwarty Czar-Hun. Dalej Temmus. Nafis Al-Khalediyah. Pozostałe konie na ostatnim miejscu kończy zmęczony Tercjasz.